Dziś w Kurierze T V. Powietrzna przygoda po siedemdziesiątce. Naukowcy walczą o przetrwanie wilka.
Iza Bukowska, świetnie, że Państwo już są, bo właśnie zaczynamy Kurier T V. Witam i gorąco zapraszam. Młodość po siedemdziesiątce? Sami przyznacie, że to raczej niespotykane. A tak stateczny wiek zmusza do siedzenia w domu i ewentualnie bawienia uroczych wnuków. Powszechna to zasada nie dotyczy pana Janusza, który oddycha pełną piersią wolnego człowieka. Ot tak, kilkaset metrów nad ziemią.
Któż z nas nie marzył o lataniu, swobodnym szybowaniu w powietrzu? Loty na paralotni wymagają od pilota żelaznej kondycji oraz umiejętności, które trzeba zdobyć na specjalnym kursie. A wszystko po to, żeby wzbić się w powietrze i polecieć. Bohater naszego reportażu, pan Janusz Orłowski, wkrótce skończy siedemdziesiąt pięć lat.
Po to, żeby latać, trzeba naprawdę bardzo chcieć. Latanie to jest y, sport tak zwany ekstremalny. To nie jest, to nie jest gra w kometkę. Szybowcem to się, to się wozimy, samolotem się wozimy, a paralotnią się lata. Szczęśliwie się złożyło, że się załapałem właśnie na te paralotnie. No i teraz latam już pięć lat, sześć praktycznie. Ja nie jestem zawodowcem, nie jestem zawodnikiem, broń Boże. Bo w tym wieku to już się nie lata zawodniczo. Latam dla przyjemności. Tak się złożyło, że rzeczywiście jestem najstarszym tym pilotem yy, latającym legalnie, ze wszystkimi uprawnieniami, licencjami i tak dalej. Jeszcze te parę tygodni, no i stuknie jednak te siedemdziesiąt pięć. Najbardziej pamiętny dla mnie lot w górach to był w Alpach, w Austrii. Jest takie miasteczko Tux, a lodowiec, który tam jest za nim, nazywa się Hintertux. Startuje się z wysokości trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, a lotnisko jest na wysokości około pięćset metrów, a leci się dwa kilometry na dół. Po co się lata? Po to, po to, żeby mieć przyjemność i nie zazdrościć ptakom.
Za chwilę w Kurierze T V. Jak odbudować rodzinne gniazdo popielu?
Ile by nie mówić o tym, że nie jest groźny dla ludzi, my i tak swoje wiemy. Wilk przeklęty jest, a wycie jego to znak nadciągającej nocą grozy. Zupełnie odmienne zdanie na temat wilków mają naukowcy. Ci wbrew utartym stereotypom walczą o jego przetrwanie także dla tych, którzy wilka nie znoszą.
Stobnica koło Obrzycka, oddział Akademii Rolniczej w Poznaniu. Tu w katedrze zoologii hoduje się najbardziej zagrożone gatunki zwierząt.
W miarę tego, jak gatunki giną, jak stają się coraz bardziej zagrożone, profil się y, zmienia. Od około dziesięciu lat y, nasza katedra zajmuje się w dużej mierze, zespół bezpośrednio ze mną związany, zajmuje się ochroną y, wilka w Polsce.
Te dwa szczeniaki to Friend i Fany. Urodziły się jedenaście miesięcy temu w ogrodzie zoologicznym w Nowym Tomyślu. Teraz każde z nich waży prawie dwadzieścia pięć kilogramów.
Wilk ma w swoim charakterze sporo delikatności, wrażliwości. Dodam, że jest zwierzęciem niezwykle płochliwym. Natomiast agresja jako taka, oczywiście również ten element istnieje, ale jest chyba jednym z najsłabszych elementów, najsłabiej wyrażonych u tego zwierzęcia. Wszystkie wilki, które hodujemy w stacji doświadczalnej w Stobnicy, są wilkami uratowanymi w taki czy inny sposób. Część z nich została wyjęta prawie dosłownie wprost z rąk kłusowników, inne na drodze <laughs> pośredniej.
Zwykle sądzi się, że wilk zjada dziesięć kilogramów mięsa.
Jest to absolutnie <laughs> nieprawdziwe. W naszej stacji, gdzie hodujemy wilki, zjadają dziennie od kilograma do półtora kilograma mięsa i jeszcze dodatkowo z jednym dniem postu. Oczywiście w warunkach naturalnych wilk często zjada więcej pokarmu jednorazowo, ale później przez kilka dni pości albo z wyboru, albo z konieczności.
W stacji pracuje się też nad badaniem głosów wilków.
Wycie jest jednym ze sposobów porozumiewania się wilków. Wataha wyjąc daje znak innej watasze znajdującej się na, powiedzmy, na obrzeżach terytorium, że to jest jej terytorium i nie powinny na nie wkraczać. Oprócz tego y, wspólne wycie zacieśnia więzy, wspólne wycie jednej watachy zacieśnia więzy między poszczególnymi osobnikami. Wilki wydają z siebie oprócz wycia również inne dźwięki. Y, potrafią szczekać, warczeć, popiskiwać, y, skowyczeć, jazgotać.
Jeżeli jest to popiskiwanie, oznacza ono uległość, czyli wobec, wobec osobnika wyższego rangą w stadzie.
Żaden wilk nie będzie, oczywiście w cudzysłowie, ani psem łańcuchowym, ani psem podwórzowym, nawet taki najbardziej oswojony. Wilki, jak już wspomniałem, są zwierzętami wrażliwymi, płochliwymi. Podobnie krzyżówki wilka z psem nie spełniły się, nie sprawdziły jako, jako zwierzęta obronne.
Niestety w Polsce żyje na wolności już tylko około czterystu pięćdziesięciu wilków.
Nikogo chyba nie trzeba specjalnie przekonywać, że historię to mieliśmy zawsze ciekawą. Może nawet za bardzo. Ale też tak jakoś się składa, że lubimy do niej wracać. I to nie tylko w wymiarze wielkich dyskusji. Czasem niektórym udaje się wrócić do ich historycznych posiadłości. Latami potykają się potem z wszelkimi trudnościami, by przywrócić dawną świetność rodzinnemu gniazdu.
Jan Marcin Popiel urodził się w Belgii. Do Polski przyjechał po raz pierwszy na wakacje już jako student. Potem długo prowadził interesy na całym świecie.
Pan Popiel oczywiście mógłby się osiedlić gdzieś na Costa Brava i mieć święty spokój. Tu są same problemy.
Jednak Jan Marcin Popiel uważa, że w życiu oprócz pieniędzy i wygody liczą się też inne wartości. Dlatego zamieszkał z żoną i młodszymi dziećmi w dawnym majątku rodzinnym, w Kurozwękach koło Kielc.
Wrócimy niby do, do korzeni rodzinne, nie? To jest pierwsze. Drugi, bardzo lubimy Polski, nie? I potem jest duch rodziny.
A z duchem rodziny związana jest też historia zamku. Od sześciu stuleci był on siedzibą jego rodu. Teraz pan Popiel postanowił przywrócić mu dawną świetność.
Jako inżynier to wiem, że taki obiekt, żeby to remontować, nie ma, po prostu nie ma sensu, nie? To trzeba być e, stuknięty, żeby coś się wybrać do takiej pracy po prostu, nie?
Jan Marcin Popiel uważa jednak, że budowa żadnego nowego domu nie przyniesie mu tyle satysfakcji. Historia tego zamku ściśle związana jest przecież z historią Polski. Nocował w nim ostatni koronowany władca, Stanisław August Poniatowski.
Miał w pobliskim Kaniowie spotkanie z carycą Katarzyną i tutaj się zatrzymał. Na jego przyjazd były przygotowane reprezentacyjne salony w Kurozwękach, które zawsze stanowiły jakby najpiękniejszą część tego zamku.
Pan Popiel dąży do odtworzenia przedwojennych tradycji. Zapewnił pracę ludziom ze wsi. Dziadowie i ojcowie tych, którzy pracują dziś przy odbudowie pałacu, mieszkali w dawnym majątku Popielów.
Mój ojciec nawet rozmawiał, no jak mi się wydaje, to właśnie z ojcem pana Marcina Popiela.
Żona Jana Marcina Popiela jest Norweżką wychowaną w Wenezueli. Z wykształcenia jest romanistką. Polski to piąty język, jakiego się uczy.
It's a good country to live in.
Polska jest odpowiednim krajem, żeby tu mieszkać i wychowywać dzieci.
It's a good country to bring up children in. And
Wie pani, to, to jest
Starsze dzieci Popielów studiują w Anglii i Szkocji. Młodsze chodzą do szkół w Kurozwękach i Staszowie. Z polskim radzą już sobie całkiem nieźle, choć między sobą najwygodniej im rozmawiać po francusku. W czasie ostatnich wakacji każde z nich pracowało w stadninie, w chlewni, przy odbudowie pałacu. Chodzi o związanie ich z miejscem, w którym się znajdują i aby nauczyli się liczyć na własne siły, mówią rodzice.
To nie to, żeby oni zarobili, nie? Ale żeby oni wiedzieli, co to jest praca, żeby się nauczyli coś, nie? Co to jest łopatę, co to jest grabić, co to jest, no, różne takie rzeczy.
W pałacowej oranżerii i oficynie Popielowie tworzą pensjonat. Oznacza to dodatkowe pieniądze na odbudowę pałacu i kolejne miejsce pracy dla ludzi ze wsi. Jan Marcin Popiel przypuszcza, że tę odbudowę skończą dopiero jego dzieci.
no, I don't. I don't uh, feel I want to get away.
Nie chcę stąd uciekać.
No, no, I'm I'm happy here.
Jestem tutaj szczęśliwa.
Skoro jesteśmy już w krainie historii, to pewnie warto poznać kogoś, kto zapałał miłością do całkiem zwyczajnych rzeczy z przeszłości. Pan Jarek zbiera i naprawia rowery oraz akcesoria do nich, które mają, ho, ho, grubo ponad sto lat.
Na wrocławskich giełdach staroci Jarek jest dobrze znaną postacią. Zna się na antykach, więc handlarze mają do niego szacunek. Czasem nawet pytają go o różne przedmioty, a on potrafi odpowiedzieć całą ich historię. Od wielu lat kolekcjonerstwo przedmiotów użytkowych jest jego największą pasją.
Najpierw zaczęło się zbieranie na podwórku w piaskownicy. Znalazłem pół dolarówkę, jedną czwartą dolara, dziesięć fenigów z początku wieku. I to zaraziło mnie na tyle, że zacząłem później, gdziekolwiek byłem u, u babci, u dziadka, grzebałem zawsze w komórkach, po starych szufladach, w kredensach. I doszło do tego, że zamiłowanie przerodziło się w pasję używania także tych przedmiotów codziennego użytku sprzed kilkudziesięciu czy sprzed nawet stu lat.
Jarkowi często udaje się znaleźć fabrycznie nowe przedmioty. Jeśli są stare i zużyte, odnawia je i dodaje świetności. Tak było z tym rowerem. To Wanderer sprzed pierwszej wojny światowej.
To czasami mówią dziwak, czasami śmieją się na ulicy z roweru, ale przeważnie nazywają ten rower Ukrainą, nie wiedząc nawet, że w samych Niemczech było przed wojną około tysiąca firm rowerowych, około tysiąca firm, które produkowały rowery, maszyny do szycia i, i sprzęt codziennego użytku.
Jego mieszkanie wygląda jak rupieciarnia. Jest jednocześnie częścią magazynu, warsztatem, ekspozycją, a antyki stają się jego współlokatorami.
Te stare przedmioty posiadają jakąś duszę, która jest nieznana i nieobecna w nowych przedmiotach codziennego użytku, które przeważnie są dość tandetne. Tandetne mają się szybko zużyć i szybko zastąpione być nowymi, a te stare, jak widać po wielu, po wielu elementach, wielu częściach i pojazdów i, i właśnie techniki takiej użytkowej są sprawne do dzisiaj i bardzo często można je dzisiaj też używać, mimo że trącą trochę myszką.
W swojej kolekcji ma kilkanaście niekompletnych dziewiętnastowiecznych rowerów. Około dziesięciu z przełomu wieków udałoby się skompletować, do tego mnóstwo akcesoriów. Koła fartuchowe, lampy karbidowe, dzwonki.
Taki jeden z najstarszych detali <clears throat> rowerowych. Podejrzewam lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte ubiegłego wieku. Lampa rowerowa na świeczkę, jak lampa od powozu.
Także ten piękny dziewiętnastowieczny dzwonek daje mu wiele radości, choć w tym okresie były już i takie zwykłe na kierownicy.
A dzwoniący przepięknie jak telefon.
Dzień wolny od pracy Jarek zawsze przeznacza na poszukiwanie nowych eksponatów. Siada na swój archaiczny rower lub przedwojenny motocykl i jedzie na złomowisko.
Na złomowiskach o tyle jest ciężko, że przedmioty zabytkowe, które poszukuję i które tam można znaleźć, są na ogół przemieszane z, ze złomem współczesnym i są w bardzo złym stanie. Ale udaje się czasem znaleźć takie rodzynki. Jednym takim przedmiotem była lampa karbidowa fabrycznie nowa, nigdy nie używana, którą znalazłem w koszu z częściami od rowerów współczesnych z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Ciekawe, czy współczesne bicykle za sto lat będą też tak dobrze się trzymać. No cóż, pożyjemy, zobaczymy. Dziś to już wszystko. Do zobaczenia w następnym Kurierze T V.